Cześć, jestem Kapral i witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym filmie związanym z grą Boom Beach Frontlines, ponieważ w dzisiejszym filmie sobie powiemy o zbliżającej się aktualizacji w tej grze. Także jeżeli taki film Ci się spodoba, to możesz strzelić lajka pod tym filmem, a jak jesteś nowy, to również możesz zasubskrybować ten kanał razem z dzwoneczkiem. I dobra, moi drodzy, co my tutaj mamy? Mamy tutaj właśnie wrześniowe informacje o aktualizacji. Generalnie znajdujemy się na stronie właśnie oficjalnej tutaj Boom Beach Frontlines. Generalnie słabe jest to, że ten update wychodzi dopiero teraz, kiedy już mamy końcówkę września. No można powiedzieć, że to będzie bardziej taka październikowa aktualizacja. W ogóle zauważcie, że tutaj po lewej stronie, jak mamy inne artykuły, inne informacje, no to widzimy, że właśnie tutaj pojawił się nowy sezon 1 września. Tylko że tutaj, no jak sami widzicie, w sumie został dodany tak naprawdę tylko Battle Pass. No bo wiadomo, no musieli dodać nowego pasa, bo jak jest nowy sezon, to również jest nowy pas. Nie oszukujmy się, ale ta gra miesiąc temu wyglądała naprawdę bardzo dobrze. No i aż się prosiło, żeby właśnie na początku września zrobić tą dobrą aktualizację, żeby właśnie przyciągnąć tych graczy do siebie na dłużej, żeby oni zostali, żeby oni nie odeszli, tak jak ja to zrobiłem, bo po prostu nie miałem wcześniej co robić w tej gierce, a spodziewałem się, że będę ją nieco dłużej nagrywać, ale może to się teraz zmieni, więc naprawdę słabo, że właśnie 1 września tak naprawdę dodali tylko nowy karnet i nic tak naprawdę innego ciekawego nie dodali, więc dobra, lecimy sobie, moi drodzy, teraz właśnie z tą aktualizacją i zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy nowy tryb o nazwie właśnie Boom Ball. Także naprawdę ciekawy tryb, zobaczmy, co oni tutaj nam napisali. Ok, widzimy, że to będzie tryb 6v6, także naprawdę bardzo fajna informacja, gdyż no jednak chyba każdemu już się znudziło granie 9v9. No powiem wam szczerze, że granie 9v9 z randomami jest naprawdę mega męczące, no bo jednak samemu no ciężko jest wykierować aż 8 graczy, a tak to przynajmniej będzie tych graczy nieco mniej w naszym teamie, więc to jest właśnie taki duży plus. No szkoda, że akurat te 6v6, a nie takie 5v5 czy w ogóle 3v3, to by w ogóle było coś pięknego. Ale okej, zobaczmy teraz, jak to tutaj będzie wszystko wyglądało. Czyli tak, wiemy, że to będzie 6 na 6. Okej, o tutaj mamy takie podsumowanie, że drużyna z najwyższym wynikiem do końca czasu lub której uda się zdobyć 3 gole jako pierwsza wygrywa mecz. Okej, czyli jak strzelimy 3 gole, no to właśnie wygrywamy mecz, bądź jak właśnie wiadomo się zakończy czas i będziemy mieli najwyższy wynik. Tutaj mamy pokazane dokładnie dwie grafiki i tu jeszcze to mamy opisane. Ok, pamiętaj, że każda drużyna ma swoją piłkę, więc nie możesz po prostu iść na całość w ofensywie. Jeśli chcesz wygrać, upewnij się, że bronisz również bramek swojej drużyny, aby uniemożliwić przeciwnikom zdobycie bramki. Tak to, moi drodzy, wygląda. I teraz tak, kiedy i gdzie grać w Boom Ball? Boom Ball to tryb ograniczony czasowo, no ja nie mogę, co tu się teraz wydarzyło? Czy oni naprawdę ten tryb tylko na weekend robią? No ja nie mogę. Nie no, widzowie, nie wierzę normalnie w to, co ja teraz przeczytałem. No niestety będzie on grywalny tylko w weekendy. Nie rozumiem, dlaczego nie będzie on ogólnie cały czas dostępny. Naprawdę nie mam pojęcia. No mamy tutaj chociaż od piątku od godziny 12 do poniedziałku do również godziny 12, więc no trochę słabo, trochę się teraz załamałem. Żeby odblokować nowy tryb, trzeba mieć na swoim koncie co najmniej 450 medali, więc myślę, że nie jest to jakoś mega dużo i każdy z was będzie w stanie na spokojnie sobie ten tryb odblokować, a następnie przetestować w samej grze. Później mamy dalszy opis tego trybu. Mamy tutaj warianty piłki wysięgnika, no tak to zostało przetłumaczone. Obecnie Boom Ball ma trzy warianty, z których każdy daje inną perspektywę na ten eksperymentalny tryb gry. I teraz mamy klasyczna piłka. Gracze mogą dowolnie wybierać wyposażenie oddziału, tak jak w podboju, czyli właśnie w tym ogólnym trybie. No i istnieją trzy unikalne mapy do gry, także spoko. Później mamy, że właśnie All Star Boom Ball, wszyscy gracze mają ten sam ekwipunek wojskowy z wyborem oddziałów wybranych specjalnie dla tego trybu. Każda mapa ma inny ekwipunek. Uwaga, otrzymasz dostęp do wszystkich zablokowanych oddziałów na ich poziomie odblokowania, a oczywiście jeśli twoje własne oddziały mają wyższe poziomy, będziesz mógł z tego skorzystać. No i później tutaj mamy jakieś Behind Boom Ball, <laughs> sorry, nie wiem jak to przeczytać, ale dobra, czytamy sobie dalej. To tylko pojazdy i w przeciwieństwie do wariantów skoncentrowanych na żołnierzach, tutaj pojazdy mogą odebrać piłkę. Okej, kurde, to będzie dobre. Czas rozpętać chaos i zniszczenie na boisku. Są trzy wstępnie ustawione wyposażenia. Tak powinno być, że wyposażenia, a tu mamy wyposażenie i ponownie otrzymacie dostęp do wszystkich zablokowanych pojazdów. Dobra, widzę, że tłumacz trochę miał lekkie problemy z przetłumaczeniem tego, ale dobra, jakoś tutaj to w miarę dobrze nam przetłumaczył. No i mamy jeszcze napisane, że w każdy weekend będzie inny wariant do gry, więc będziesz miał wiele okazji, aby wypróbować je wszystkie. Więc tak to, moi drodzy, wygląda, jak wspomniano wcześniej. Aha, no tak, tutaj piszą nam o tym, że to jest właśnie eksperymentalny tryb, taki tymczasowy. No mam nadzieję, że on naprawdę się spoko przyjmie i że będzie on później tak też ogólnie dostępny I że będziemy mogli właśnie w każdej chwili sobie w niego pograć, a tak to będziemy musieli sobie na niego właśnie czekać. Dobra, moi drodzy, teraz czas przejść do drugiej części tej aktualizacji, czyli do nowych kart. I tutaj na samym początku mamy informację o tym, że zostanie zwiększony maksymalny poziom gracza z 53 poziomu do 56, a wraz z nim wybór nowych wysp do odkrycia i nowych kart do odblokowania. No i na samym początku mamy kryształowe stworzenia. Kryształowe stworzenia to rzadki power-up, który rozmieszcza oddział zaczarowanych. Po rozmieszczeniu kryształowe stworzenia pobiegną do najbliższych sojuszników oddziałów i wskoczą na nie, aby odzyskać zdrowie. Drugą kartą, o której sobie powiemy, jest rower. Tak, tak on się po prostu nazywa i nic tutaj więcej nie mamy. Nasz nowy rower to wspólny pojazd, wyjątkowo szybki, super wszechstronny i tak dalej, dalej, dalej. Dobra, to już nas tutaj nic nie obchodzi, bo nic w sumie już nie ma takiego ciekawego tutaj. Teraz czas, moi drodzy, na trzecią część tej aktualizacji, czyli mamy tutaj zmiany w balansie. Mamy tutaj, że zmniejszono i przeskalowano czas odnowienia karty epickiej. Minimalny czas odnowienia skrócony o 20 sekund, a maksymalny czas odnowienia skrócony o 15 sekund. Lecimy sobie dalej, czyli mamy tutaj wzmocnione karty. I tak, mamy tutaj wojownika. Czas trwania sprintu zwiększony o 25%, zdrowie wzrosło o 10%. Okej, i tak to mamy opisane. Wiecie co, w sumie ja tak tego nie będę czytał, bo też jakoś za bardzo nie znam tych kart. Też to nie jest nic dziwnego, bo jak grałem miesiąc temu, to też jakoś dużo w tej grze nie osiągnąłem. I też dalej mi tych kart trochę brakuje, więc ja w sumie nie wiem w ogóle, co to są za karty, więc też tak tutaj nie chcę się po prostu wypowiadać właśnie na temat tych nerfów i buffów, nie? Więc myślę, że to rozumiecie. Dobra. Później mamy tutaj jeszcze misję, czyli po prostu, że dodano nowe misje. Okej, to też w sumie jest mało istotne. No i czas na ostatnią część tej aktualizacji, czyli mamy tutaj różne zmiany, ulepszenia i poprawki. No i lecimy sobie od pierwszej kropki. Mamy tutaj napisane, że znacznie poprawiono czas ładowania bitwy i przeprojektowano wrażenia z ładowania. Ok, więc może to będzie trochę lepiej teraz wyglądało. Maksymalny poziom gracza zwiększony do 56, to już wiemy. Wcześniej nam o tym pisali. Teraz mamy, że karta Laser Ranger można teraz odblokować za pomocą eksploracji wysp i znaleźć w pudełkach, ok. No, czyli w skrzynkach. Drużyny mają teraz dowódców drużyn, którzy mogą określić, który tryb gry będzie rozgrywany. Ok, bardzo fajnie. Zaproszenia do składu zawierają teraz nazwę trybu gry, w który będzie grany, usunięto budynek operację i zastąpiono go widgetem wyboru trybu gry, nowe grafiki i ikony dla operacji i super operacji, szczegółowe zestawy reguł dla każdego trybu gry, dodanego do ekranu informacji o operacji, dodano nowy biom dżungli, usunięto podglądy sojuszniczych oddziałów z ekranu wyboru oddziałów w bitwie, nie można już używać niewidocznych znaków do nazw w grze.
No i dodano obsługę powiadomień dla Androida 13, super. No i teraz czas, moi drodzy, na poprawki. Mamy napisane, że usunięto błąd, który powodował, że gracze mogli stracić dzikie karty po odebraniu ich z Beach Passa. Następnie, że naprawiono błąd, który powodował, że gracze utknęli na 99% na ekranie ładowania. To jest akurat chyba częsty błąd, ponieważ wydaje mi się, że chyba jeden z moich widzów w ogóle właśnie miał też taki błąd, że miał 99% i właśnie mu się ekran nie załadował, więc fajnie, że teraz to naprawią. Naprawiono błąd, który powodował, że niektóre elementy interfejsu użytkownika znikały po przekazaniu darowizny w sojuszu. Usunięto problem polegający na tym, że prośby o datkowanie czasami nie pojawiały się natychmiast, no i różne inne poprawki i ulepszenia. Dobra widzowie, koniec tego, teraz tak trochę może było nudniej, jak to wszystko czytałem, ale tak chciałem tutaj wszystko po kolei omówić, co właśnie mamy opisane w tej właśnie notatce dotyczącej tej całej aktualizacji zbliżającej się w grze Boom Beach Frontlines. Czy będą z tego filmy? Zobaczymy. Powiem wam, że na początku naprawdę spodziewałem się, że to będzie coś mocnego, ale teraz jak to wszystko sobie przeczytałem, to jednak trochę zmieniam zdanie i wydaje mi się, że ta gra nadal no nie będzie jednak aż tak się wyróżniała na tle innych gier Supercella. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, no i cześć.